Okej. Okay. Witam wszystkich. Jest ładna zima, trochę napadało. Wyszedłem sobie na spacer. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o tym, dlaczego być dobrym człowiekiem. Dlaczego warto być dobrym dla innych? Pierwszym powodem jest to, że jak jest się dobrym dla innym, to inni też zaczynają być dobrzy dla ciebie i w karmę nie każdy wierzy. Ja na przykład wierzę w karmę, ale jedno jest pewne, że gdy będziemy dobrzy dla innych, dla innych, inni będą się nam odwdzięczać za to. I będziemy milej widzialni, ludzie będą na nas bardziej patrzeć tak przyjaźnie i w ogóle. E, no, kolejną taką rzeczą to jest to, że dobro, że poprzez czynienie dobra świat staje się lepszy. I mogę podać taki przykład, że w poprzednim filmiku mówiłem o pielgrzymce, o tym, jak zmieniła moje życie i też wspominałem, że byli tam bardzo życzliwi ludzie i rzeczywiście, jak każdy miał podejście, że jest dobry dla każdego, to żyło się nam od razu lepiej. To było coś niesamowitego, że ja pierwszy raz w życiu doświadczyłem czegoś tak miłego, że tylu ludzi było dla siebie dobrych i naprawdę lepiej się funkcjonowało w czymś takim, gdy każdy był w stanie pomóc, nawet jak mu to zajmowało jakiś czas, jak to był jakiś trud, każdy sobie pomagał i wtedy każde, każdy zyskiwał. Że może nam się wydawać, że, że jak komuś pomożemy, to coś stracimy, ale gdyby każdy każdemu pomagał, to tak naprawdę wtedy każdy zyskuje. Nawet jak może się wydawać, że tracimy. No, kolejna taka rzecz to jest to, że z czynienia zła nic dobrego nie płynie. Totalnie nic. Jedyny przykład, jaki mi przychodzi do głowy, to, że ktoś jest po prostu zły i zdobywa tym pieniądze i władzę, ale to nie jest nic dobrego. Nawet taka zemsta, no. Może komuś przynieść satysfakcję, może, ale tak naprawdę to przynosi ból i samej osobie, co sprawia to zło, i ofiarze, wiadomo. I kolejną taką rzeczą jest coś takiego, że podam przykład, że jest ktoś dla mnie negatywnie nastawiony, nie? Nie wiem, robi coś złośliwego, jakoś mnie zaczepia i niesamowite jest to, że kiedy ja do takiej osoby nie mam tego nas- samego nastawienia co ona, tylko mam nastawienie, że o, co tam, cześć, ale fajnie, to ta osoba nagle wtedy też zaczyna mieć dobre nastawienie. I to odkryłem trochę przypadkowo, bo po prostu raz No, doszedłem do wniosku, że z czynienia zła nie idzie nic dobrego, że to jest totalnie bez sensu. Więc po prostu byłem dobry dla każdego, nawet dla tych, co dla mnie byli źli. I gdy zacząłem być dobrym dla każdego, to nawet ci, co byli dla mnie źli, widząc moje pozytywne nastawienie, byli dla mnie też dobrzy. No, więc to jest kolejny taki punkt. I czynienie dobra też uszczęśliwia. Mm. Podam takie przykłady, że lubię jeździć do jakiegoś większego miasta. Ogólnie nie cierpię dużych miast, bo jest tam dużo hałasu, dużo ludzi. Nie lubię tego. Chcę najszybciej wrócić do mojej miejscowości, ale gdy idę do dużego miasta, tam więcej jest takich osób potrzebujących, które potrzebują pomocy. Na przykład y, zbierają pieniądze, żebrzą o coś i, i ja lubię bardzo takim osobom pomagać. Mm. Raz też raz była taka pani na dworcu i no tam miała jakąś karteczkę, że ma trudną bardzo sytuację życiową, taka starsza trochę, i że miała trudną sytuację życiową i że potrzebuje pomocy i, i podszedłem do niej i spytałem się, że czego by pani potrzebowała, coś tam. Ona mi powiedziała, żebym jej kupił tam jakąś wędlinę, co, coś, mleko, żebym jej kupił, takie rzeczy i miałem trochę mało czasu, ale zdążyłem kupić. Jej to dałem i gdy zobaczyłem, jak ona jest ucieszona, że jej to dałem, to m- mnie to bardzo uszczęśliwiło. Że pomaganie jest taką rzeczą, którą mnie bardzo uszczęśliwia i polecam wam też nawet takie małe rzeczy, pomoc jakiemuś koledze, komukolwiek, jakiemuś przechodniowi, komuś z rodziny. Takie najmniejsze rzeczy to sprawiają naprawdę, że nam się wszystkim lepiej żyje. Jeszcze chciałem powiedzieć o takiej rzeczy, że to jest trochę smutne, a zarazem też przerażające, że osoby potrzebujące w miejscach publicznych, ale nawet nie mówię o osobach bezdomnych, mówię na przykład o nas, że jesteśmy strasznie obojętni wobec innych ludzi. Podam taki przykład, no wiadomo, że jedna rzecz to będą osoby właśnie bezdomne, które potrzebują pomocy i warto chociaż zapytać, może nawet zwykła chwila rozmowy pomoże jakoś tej osobie, jakieś miłe słowo, coś, a w dużych miastach ludzie są strasznie obojętni i, i ludzie bezdomni to jedna sprawa, Ale nawet ja raz próbowałem wejść do autobusa i, i ja rzadko jeżdżę autobusem, więc nie wiedziałem, że zanim się wejdzie, to trzeba tam kliknąć przycisk, żeby wejść. No i wszyscy w autobusie widzą, że ja próbuję wejść, że coś jest nie tak. I nikt nawet nie wstał, nie chciał mi pomóc. Więc zmierzam do tego, żebyśmy nie byli obojętni na siebie, nawet jak jesteśmy obcymi sobie ludźmi. Traktujmy się jak braci, jak siostry. Zagadujmy do siebie. <laughs> No ja lubię zagadywać w miejscach publicznych, wiem, że nie każdy lubi, ale bądźmy dla siebie tacy otwarci i podchodźmy do siebie nawzajem z ciepłym sercem, nawet jeśli to jest obca osoba. Okej, i jeszcze podam takie porównanie, że jak mamy jakiś przedmiot, na przykład jak mamy cegłę, to cegła jest zbudowana z atomów i, i cegła dlatego się trzyma razem, bo te atomy są wszystkie blisko bardzo siebie. I uważam, że powinniśmy być właśnie tak jak te atomy, że tak jak na pielgrzymce właśnie czułem się jakby, jakby wszyscy ci ludzie to właśnie był taki jeden przedmiot, taka cegła. Wszyscy byli razem i to się super wszystko trzymało, organizacyjnie świetnie było. E, więc bądźmy jak taka cegła i trzymajmy się wszyscy razem. Pomagajmy sobie, nawet bezinteresownie. To jest naprawdę coś przyjemnego i świat staje się dzięki temu lepszy. Chociaż o ten milimetr świat staje się lepszy. Więc tak. Dziękuję za obejrzenie i mam nadzieję, że może dzięki temu filmowi ktoś właśnie uświadomił sobie, że powinien bardziej może pomagać innym, może nie być obojętnym, może nie oceniać i no, czyńcie dobro, to jest bardzo ważne. Czynienie dobra jest bardzo ważne. Czynienie dobra jest super i każdemu to pomaga, naprawdę. Czynienie zła nie robi nic dobrego. Samo zło to zło. No i też taka jeszcze jedna rzecz, że dobro napędza dobro i zło napędza zło. Dlatego lepiej zła nie, nie napędzać, bo nic dobrego ze zła nie ma. Dziękuję.